Witajcie, moi drodzy, dzisiaj który? 18 września i jedziemy z przygotowaniami pod siew pszenicy. Bezorkowo, po rzepaku. Tutaj tak, po żniwach była talerzówka, znaczy tak, powschodziły samosiewy, talerzówka na 7 cm. No ale tak, nie wszędzie wyszło to dokładnie, z tego względu, że po prostu było okoszone, a w trakcie żniw było dość mokro, także wiecie, tam gdzie przyczepa z ciągnikiem albo kombajn, no niestety za tymi śladami nie było zrobione tak, jakbym sobie tego wymarzył, więc później, no i oczywiście znowu wzeszły samosiewy. No i opcja była taka, albo Roundupik, jakieś tam 1-2 litry, żeby te samosiewy spalić, albo jakaś płytka znowu uprawka. Zdecydowałem się na umiarkowanie, nie wiem, 12-15 cm w tą suszę przejazd gruberem, żeby ściąć te samosiewy i też te wszystkie miejsca właśnie trochę wzruszyć, spulchnić, gdzie ta powiedzmy struktura była zaburzona. Także pewnie z Roundupem byłoby taniej, ale no coś lepszego po prostu dla przygotowania siewu pod pszenicę. No i teraz co? Jedziemy na około 22 cm. Ostatni raz właśnie pod uprawę pszenicy. Widzimy tutaj, że te samosiewy poodbijały po tych deszczach. No i pełno jest też jakichś tam chwaścików, małych rzepaków, które znowu wtórnie gdzieś tam <coughs> powschodziły. Także doprawiamy, uprawiamy i co? I dzisiaj mamy środę, czwartek, piątek. Ma być te 19 hektarów zasiane, a sobota, niedziela AgroShow. No i uprawialiśmy poprzednio właśnie w tą suszę, na te powiedzmy gdzieś tam umownie 15 cm. No skałę rwaliśmy powiedzmy dość mokrą, dość suchą, dużą. Wał troszeczkę to przygniótł, no ale to też wiadomo, tak było troszeczkę na siłę. Ale co, no powiedzmy tych samosiewów zostało, ale gdzieś tam zadanie było spełnione. No ale za to teraz, gdzie popadało, u nas wszystkie deszcze, powiedzmy te powodziowe, południowe, razem suma 25 litrów. No i robi się naprawdę bajka, jedziemy dość głęboko, zapotrzebowanie na moc bardzo niskie, wszędzie lecimy te ponad 9 km na godzinę. Za nami, no bajka. I też ładnie się rozsypuje, lekko idzie, także no naprawdę idzie bardzo, bardzo, ale to bardzo fajnie. Lecimy po skosie, wiadomo, jakbyśmy znowu trafiali w te rowki, znowu te podcięcie tego, co tutaj zostało, nie byłoby optymalne. A tak myślę, że wiadomo, po skosie, także podetniemy to z innego ukosa i efekt będzie lepszy. Gruber 3 metry, jedziemy na 2,90, żeby po prostu po bokach nie usypywało tych kopców, chociaż tak patrzę, że tak ładnie się uprawia, że i tak by tego problemu nie było. No lecimy tutaj, już zrobiliśmy największe góry w naszym gospodarstwie. No kurde, naprawdę robota piękna, pięknie uprawiona ziemia. Tutaj no, pomimo że zwęziłem gruber gdzieś tam o te 10 cm, robimy na 2,90, to i tak na glinach wyskakują no te Wały nieuprawionej ziemi, niedogniecionej wały, no i takie bryły są, ale myślę, że one i tak się dość fajnie zrobią. Pięknie rozkruszona ziemia, także no bajka. Także myślę, że jutro zaczniemy tutaj siać, także pięknie to się zasieje, wilgotną ziemię i wschody będą naprawdę no, we wszystkich miejscach na polu no, perfekcyjnie. Tutaj zaraz wjedziemy na taką też bardzo mocną glinę, zobaczymy, jak tam jest doprawione. Na widoku co tam? 25 stopni, bezdeszczowo, także szybko trzeba się sprężyć i tutaj zrobić, tym bardziej, że jutro trochę mi wypadnie czasu, w piątek wypadnie, także chyba dzisiaj po prostu porobimy trochę dłużej, gdzieś tam pewnie do 24, żeby tutaj zgruberować, jutro podczepić siewnik i polecieć z tym tematem i w piątek na spokojnie gdzieś tam skończyć to pole. No tutaj zobaczcie, no bardzo, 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 no taki typowy ił, bardzo mocna ziemia, no i no wiadomo, tej bryłki, co wyskakuje na poboczu, gdzieś trochę jest, ale i tak jest naprawdę bajka, także no jestem zadowolony, nigdy tak dobrze aż tutaj nie było zrobione, tutaj taka ładna ziemia średnio zwięzła, no to w ogóle jest bajka, tutaj to zawsze gdzieś tam poschodzi. Dzień następny, minęły niespełna 24 godziny, odkąd tutaj gruberowaliśmy, także zaraz sprawdzamy siew, głębokość siewu. Tutaj zaraz wam pokażę troszeczkę zmian w siewniku, nowe redlice. O, palce do brony wirnikowej. Także trzeba było trochę to wymienić, z półtorej godzinki, od 7 zaczęliśmy, później wiadomo, trochę ustawienia siewnika się zaczęły. Także zaraz tutaj zmonitorujemy głębokość siewu. No to co, lecimy, nie? Jakieś 2 cm to ziarko, zobaczymy następne. Też 2. No tutaj głębiej ile? Około 2-3 cm. Pogłębimy z dwa ząbki. Żeby tutaj, o, tutaj trochę wypłyca. Nie, to trzeba pogłębić wtedy. O, zobaczcie, nowe zęby. O, już tutaj się nawtykało badyli. Nowe śruby przy okazji. Raz, dwa, trzy. A damy jeszcze, dobra.
Dobra, 6. Trochę więcej. Lecimy. Siejemy odmianę Sacramento, czyli tą odmianę, którą zawsze polecam na te słabsze, gdzieś takie pagórkowate mozaiki mocne, gdzie tam się zdarza czwarta B, piąta klasa, ta odmiana sobie tutaj na takich ziemiach świetnie radzi. 250 sztuk, masa 1000 nasion 47,5 czy 48, także dla mnie tam powiedzmy idealna. Nie za lekkie te ziarna, ale też z drugiej strony nie trzeba za wiele posiać tego materiału siewnego, czyli 125 kg na hektar. Siejemy na jakieś tam 3 cm. Głębiej nie ma co siać, bo wtedy są problemy z krzewieniem, no i to też jest i minus później właśnie w krzewieniu się roślin i w plonowaniu. A tutaj na piachurze, no to warunki idealne, wiadomo, nie? O, tutaj widzicie, no gruberem mocno po skosie i tak cały czas trochę lecimy, ale to też nie jest źle. Dobra, wyrabiamy poprzeczniak i widzimy się za chwilkę. To co? Siny ił? No, siny, nie siny, czerwony. Zobaczymy, jak tutaj wygląda. No zobaczcie, o. Jest jak jest. Dobra, ziarno z grubsza przykryte. Jakoś nie ma za wiele tutaj tych. O, gdzieś tu płytko. Pod bryłką, no ale to i tak nie wzejdzie, no. Co z tego? Tego już kurde. Cegły lepiej. Tutaj już lepiej tego nie urobimy, co by nie było. O, jest jak jest. Tak sobie. Ale tak musi być tutaj. Także trzeba przywałować na pewno. O, płytko, no i zobaczcie, no i co? Kluchy mokre, a tutaj już kawałek dalej w suchym ziarko jest. Także i tak będzie musiało popadać i tak. No to lecimy przez mokradełko, to co widzowie lubią najbardziej, czyli wtopa, bądź prawie wtopa. Tutaj takie słaba ziemia akurat jest, nie? No, ale co tam, dobra, lecimy tam, tam jest lepsza ziemia. Tutaj bardzo mokra wiosna, a tutaj w dołku była woda i trzcina się pokazała, powiedzmy, rozrosła się mocno. Także też gdzieś to mechanicznie trochę to przetrzebiłem, no zobaczymy, na ile to tam się wszystko zda. Ominiemy, zostawiamy tutaj to największe i trudno, no. Nie będziemy walczyć na maksa, bo łatwo się zakopać. Jakieś mamy 6 hektarów, 125 kilo. Także jakieś 250 kilo pewnie w siewniku nam zostało. Dobra, rura. Easy. Nie będzie fajnego filmu. <laughs> No i zobaczcie, nie? Na górce można powiedzieć, na zboczu wycieka woda, a w dołku sucho, także też no... Sorry, taki mamy teren. Dobra, nawi wyłączamy. 8,4, dobra, także też tutaj ścieżka od opryskiwacza nie trafi, także spoko. Dobra, elegancko. Wałowanie, słyszycie w oddali? Nie wiem, czy widać. Dobra, zobaczcie, moi drodzy, tak wygląda po siewniku. Także tak, o, tutaj nawet gdzieniegdzie jakieś ziarko na wierzchu. To jest taka dość mocna ziemia, zresztą widać, o, bryłki się robią, dobrze doprawione, ale jednak coś tam jeszcze zostało. Dobra, kopiemy, kopiemy. Jest ciasto, jest, zbija się ładnie, nie? Moment. Dobra, jeszcze raz. O, czyli zobaczcie, ziarno leży gdzieś tutaj w mokrej ziemi, ale ono jest słabo dociśnięte. No i przykrywa to tutaj już przeschnięta tutaj właśnie ta warstwa ziemi przygniata to ziarenko, także ze wschodami mogą być delikatne tutaj problemy. O, w mokrej niby ziemi, ale słabo przytulone, a tutaj obok wałowane. Także zobaczcie, ani żadnej bryłki, nic nie widać. Dobra, tutaj gdzieś będzie rządek. Tutaj widzę, że gdzieniegdzie jakieś ziarenko, także delikatnie gdzieś tam docisk redlic zwiększę. O, widzicie? Tutaj mokra ziemia, dogniecione. Także zwiększamy zdecydowanie prawdopodobieństwo wschodów bez opadu jakiegoś deszczyka. O, tutaj w tej mokrej ziemi, gdzieś tutaj te ziarenko właśnie znalazłem. Także archaiczna metoda na poprawienie wschodów. Jak najbardziej aktualna. O, zobaczcie. Mokrej ziemi, przytulone, przygniecione, także na pewno będzie lepiej. Dobra, troszeczkę zwiększamy docisk, bo tutaj widzę, że trochę za dużo tego ziarna leży na wierzchu. Tutaj mamy redlicę od głębokości, ona jest ustawiona na maksimum, żeby ten lejki miał jak największy zakres ruchu, a tutaj dociskamy, także z 4 obrotu ciężej chodzą, także docisk zwiększony. No i gdzieś te redlice będą mniej skakać na podłożu. No i myślę, że to też spowoduje, że mniej tego ziarna będzie na wierzchu. I dzień kolejny, zrobiliśmy 14,5 hektara, także jeszcze 5 hektarów. No zawsze ten licznik tam wiadomo nadsiewy i tak dalej zawyża, także pewnie jeszcze 5-6 hektarów i kończymy imprezę. Zobaczcie, jaki absurd. Tutaj jest bagno, tu w dołku nie ma nic, tam na górce wybija woda, a tam na górce jest kolejny staw. Staw, bagno, jak tam zwał, tak zwał. Także naprawdę tutaj warunki wodne na tym polu są no wybitnie zwariowane. I tutaj zawsze jest woda, zawsze woda jest. Nigdy nie było tak, że wyschło. Rok temu było bardzo sucho swego czasu. No to gdzieś tam spadła woda może do 70 cm, ale cały czas była stabilnie.
Kolejne bagno, nie? No. No a rzepak widać. Gdzie lekka ziemia, piękny, górki łyse, no ale już tam powschodził, pewnie jakieś ma dwa liścienie, albo wchodzi w fazę dwóch liści, także już ku lepszemu się ma. Nierównomierne wschody rzepaku, no w sumie nic nowego. Po prostu tak jest, nie? Jeden pręt, o, tutaj drugi, także szczęśliwe przejazdy. Dziwne, bo dawno już żadnego nie miałem. Tam były kiedyś łąki i tak dalej, ale kurde, siedziało to 20 lat w ziemi, dopiero wyciągnięte? Aż się wierzyć nie chce. O, fuck. Tu jest czujnik, zawsze na tą stronę trochę mniej, żeby nam trąbiło w miejscu, gdzie jest najmniej, nie? Żeby nie było sytuacji, że tu jest więcej, a tam mniej. Dopiero czujnik zatrąbi, a tam już nie będzie jakiś czas. Pomału kończymy, no zostało tyle, co widzicie, jakieś pół hektara. No i poprzeczniaki od tej wierzby, tam do tam końca tych drzew. Na komputerze 19,7, pole ma 19,5 hektara, także no pewnie nad siewu będzie około hektara, nawet na nawigacji. Bez na pewno byłoby trochę więcej. Dużo klinów, dużo podwójnie, wiadomo, poprzeczniaki trochę nachodzą z tym, co siejemy prosto, także myślę, że jakieś tam 4-5% finalnie gdzieś tam wyjdzie. To co, moi drodzy, wtedy do następnego, do kolejnego filmiku. Na razie, cześć.